No więc tak, zanim ja wam powiem, dlaczego służę, to ja wam krótko też opowiem swoje świadectwo nawrócenia, tak w takim telegraficznym skrócie, bo to by można było dużo gadać i wiele, wiele wątków rozciągnąć. No ja, jak każdy, wychował się w tym kraju, wiadomo jakim kraju i wiadomo jaka tutaj panuje, jaki ustrój panuje polityczny i religijny, więc tak jak każdy wychowałem się w tym kraju i w rodzinie, która ma podobne zwyczaje jak każda inna w Polsce, ja to do dzisiaj zauważam, ale to wszystko to są uwarunkowania właśnie religijne i system właśnie naszego kraju, to jest specyficzny system, akurat polski. No i wychowując się w tej katolickiej rodzinie też byłem zawsze, <laughs> tak jak Łukasz mówi, lubiłem coś zawsze zepsuć, zawsze, zawsze, zawsze byłem pierwszy, żeby coś się działo. Jak się coś działo, to ja byłem pierwszy. Pamiętam, jak ksiądz chodził u nas po kolędzie, to pierwsze, co ja zrobiłem, miałem 4 lata, to spaliłem kropidło. Wziąłem kropidło, świeczki się paliły i podjarałem to kropidło i to były takie rzeczy. Chciałem chyba uczestniczyć w czymś związanym z religią, no ale to jak się okazało, później nawet już jako dziecko, jak chodziłem do tego kościoła, do dzisiaj to dobrze pamiętam, to wszystko było dla mnie martwe. <laughs> Ja to właściwie jak chodziłem do kościoła, to ja tam nawet słabłem, bo nie mogłem ustać po prostu. Coś w tym musiało być. Ale nie o tym będziemy mówić. Więc tak, ja byłem człowiekiem, który zawsze chciał coś osiągnąć, prawda? No, że byłem w świecie, no to po światowemu chciałem osiągać rzeczy. Ja zawsze uważałem, że trzeba robić coś, co się w życiu sprzyda, prawda? Więc to znaczy, no kiedy byłem jeszcze w świecie nienawrócony, to takie było tłumaczenie, bo mnie się nigdy nie chciało uczyć, chociaż na przykład byłem zawsze dobrym uczniem, to jednak nie chciało mi się i tłumaczyłem sobie to tak, że ta cała nauka i to wszystko jest tylko po to, żeby było, a ja chcę robić i chcę uczyć się tego, co mi się sprzyda. Zawsze byłem pasjonatem, wiele rzeczy mnie interesowało w życiu. Interesowała mnie elektronika, interesowało mnie stworzenie, czyli astronomia. Już jako człowiek tak 20 lat jak miałem, to sobie kupiłem pierwszy teleskop, bo bardzo fascynowało mnie to, co nasz tata stworzył, ten cały wszechświat, te wszystkie gwiazdy. Tak mnie fascynowały. Coś, czego nie rozumiałem, no bo to ciężko jest zrozumieć rzeczy, które stworzył nasz ojciec, dlatego mnie to fascynowało. Coś, co jest akurat nie do ogarnięcia umysłem. No ale ja byłem człowiekiem, który lubiał właśnie, tak jak wam powiedziałem, kiedy coś się działo i ja miałem, u mnie w rodzinie było tak, że moi rodzice, moja mama była wychowana w taki sposób, że ona była osobą lękową i ona zawsze się martwiła o nas, tylko że to martwienie przerodziło się w lęk. No i ona też jakby zawsze się o mnie bardzo bała, ona mnie zawsze, można powiedzieć, jak chodziłem jeszcze do szkoły podstawowej, krótko trzymała i też w ten sposób ja jako dziecko, będąc zawsze głodny wrażeń, chciałem się wyrwać, chciałem Wiecie, no ja tak, wiecie, spotykali się rówieśnicy, ja siedziałem w domu, bo mama się o mnie bała, że jak gdzieś pójdę, to coś się mi wydarzy, prawda? Więc dlatego mnie zawsze ciągnęło do świata, do wrażeń, prawda? No i skończyłem podstawówkę z bardzo dobrymi wynikami, mogłem iść do jakiejkolwiek szkoły, chciałem średniej, ale poszedłem do samochodówki. No i tam w samochodówce, można powiedzieć, że już miałem 18 lat, no to wtedy jak wielu, wielu młodych ludzi wyrwałem się, stwierdziłem, znaczy no wielu, no tak jak osiemnastolatkowie czekają na ten wiek, że w końcu się urwą, wtedy już nikt im nic nie będzie mówił, będą robić to, co będą chcieć. No i ja tak wyrwałem się jakby z klatki do tej szkoły średniej. No i w tej szkole średniej przez rok, akurat chodziłem do technikum, przez rok, drugi, trzeci się utrzymywałem, normalnie tam jakoś przechodziłem. No ale chciałem coś, no, szukałem swojej pasji. Akurat moją pasją to się stał rap, zacząłem rapu słuchać, później zacząłem go nagrywać już jako 18-20-latek. Gdzieś szukałem w ogóle, też interesowało mnie coś takiego jak, jakby to powiedzieć, no chciałem wśród ludzi być kimś, prawda? To w pewnym sensie każdy człowiek ma coś takiego, że chce w ogóle jakby uwydatnić swoje wartości, prawda? Tylko że kiedy człowiek jest w świecie, no to uwydatnia je po światowemu, a kiedy człowiek jest w Chrystusie, no to chce zamanifestować Bożą chwałę, chce pokazać Boga w sobie, a tym samym oddać chwałę właśnie Jezusowi. No ale, no i właśnie będąc już w tej szkole średniej zacząłem szaleć, zacząłem, począwszy od, tam robiłem dyskoteki w szkole, później jeździłem na koncerty, grałem koncerty, robiłem kawałki, no i wiadomo, wpadły narkotyki w ręce, zaczęły się narkotyki, zaczęło się od marihuany, później była amfetamina, a jak już była amfetamina, no to już wiadomo, że to już jest narkotyk, który trzeba aplikować non-stop, bo on już uzależnia. No i żeby móc właśnie, żeby móc funkcjonować w takim stanie, żeby móc utrzymywać ten nałóg, no to musiałem, no zwykle to jest tak, że człowiek musi kraść. No ja zacząłem kraść, zacząłem okradać ludzi na ulicach, tam zabierałem ludziom rzeczy wartościowe, które mieli. No i tak u siebie w mieście okradałem ludzi, bardzo często dostawałem wyroki, ale puszczano mnie, później zacząłem też jeździć właśnie tutaj do Krakowa i tutaj w Krakowie też prowadziłem swój proceder przestępczy. W końcu mnie złapano, zamknięto mnie w więzieniu. No i w więzieniu w 2005 roku, no tam te wszystkie wyroki się zebrały do kupy, było ich bardzo dużo, o dziwo, szybko wyszedłem, 2 lata odsiedziałem. Ale oczywiście w więzieniu miałem takie nastawienie, żeby ogarnąć się, że już nie chcę więcej tego robić. Ja żałowałem, że w ogóle okradałem tych ludzi. Moje serce było jednak złamane. Byłem w świecie, ale moje serce było złamane. Ja nie chciałem tego robić, ja chciałem żyć normalnie. No i wyszedłem, no i żyłem przez jakiś czas. No wyszedłem 2 lata, dostałem mały wyrok, wyszedłem 2 lata.
Wyszedłem po 2 latach, no i zacząłem żyć normalnie, że tak powiem. Tam poznałem dziewczynę, były szerokie plany, no ale dalej, no i dalej oczywiście robiłem to, co lubiłem robić, czyli nagrywałem tą muzykę, chciałem sięgać dalej, robić koncerty, też, no i tak też robiłem. Poznałem tą dziewczynę, no i zaraz tam po 8 miesiącach to ten związek się rozpadł, no bo ja znowu zacząłem uczestniczyć w narkotykowym procederze, znowu zacząłem przestępcze swoje działania wprowadzać w życie po raz kolejny, no bo cały czas się wykolejałem na tym, że sobie znowu sobie zapalę, jak sobie zapalę, no to dalej. I to jest tak zwany system kompromisów, który człowiek, czy to w świecie, czy w chrześcijaństwie, <clears throat> to funkcjonuje tak samo, że człowiek wchodzi w jeden kompromis, a później to otwiera furtkę do kolejnych. I to jest ogólnie panująca zasada, że tak się dzieje. No i co? No i tutaj wszedłem w kolejny związek, już taki bardziej toksyczny. Urodziło mi się dziecko. No i właśnie wtedy też zacząłem jeszcze bardziej w tym przestępczym świecie funkcjonować. Dostałem taką propozycję od pewnego od brata tej mojej dziewczyny, z którą miałem dziecko. Dostałem propozycję, żeby wyjechać do krajów trzeciego świata, do Kolumbii, żeby tam zrobić lewy interes polegający na tym, że tam miałem przywieźć z tego kraju dzieła sztuki, miałem tam siedzieć przez jakiś okres czasu, później miałem te dzieła sztuki przywieźć tutaj, zarobić na tym pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Ja do końca nie wiedziałem, czy to tak jest, jak mówią, no bo wiadomo, że to jest świat kłamstwa i obłudy, świat przestępczy. No ale będąc z jednej strony w desperacji, a z drugiej strony będąc głodnym wrażeń, ja tam pojechałem. Nie? Ludzie się dziwili, no bo człowieku, jak ja bym nie pojechał, no gdzie bym pojechał? Albo trzeba być zdesperowanym i chorym z desperacji, albo trzeba faktycznie szukać wrażeń, no albo desperacko potrzebować pieniędzy, prawda? U mnie to wszystko było, prawda? Więc pojechałem do tej Kolumbii. No ale już wtedy, zanim jeszcze tam pojechałem, ja też pracowałem często, no w różnych robotach pracowałem oczywiście, no bo to wiadomo, prowadząc takie życie jak prowadziłem, tak skakałem z roboty do roboty, raz tu, raz mnie z jednej wyrzucili, z drugiej znowu sam odszedłem, nie mogłem też utrzymać miejsca jakby. No ale też pracowałem jako ochroniarz i tam poznałem takiego człowieka, który mi mówił o Bogu, ale mówił mi o Bogu już w taki sposób niereligijny i w ogóle był wielkim przeciwnikiem religii, a ja nie byłem, ja byłem nijaki do religii, ponieważ ja tam nic nie widziałem, ona była dla mnie martwa, ja tam Boga nie zobaczyłem, więc ja ani nie byłem nakręcony, ani nie byłem jakoś przesterowany w głowie, jeśli chodzi o religię. Więc ja po prostu słuchałem jego jakby z takiej perspektywy z góry i zgadzałem się z tym, o co on mówi i jak myśli. Też mi nie odpowiadało takie martwe życie.
Więc słuchałem to, co on mówił. On mówił jako człowiek, który miał pasję, który faktycznie poznał Jezusa i który faktycznie wiedział, kim Jezus jest, prawda? I ja wtedy już zacząłem słuchać o Bogu, wtedy zaczął mnie fascynować temat Boga, do tego dołączyła się moja fascynacja w ogóle wszechświatem. Ja zawsze słuchałem tych wszystkich programów na Discovery, interesowało mnie to, ta potęga w ogóle, ta niezbadana potęga nawet przez człowieka, niezbadana dosłownie mówiąc. I dlatego, że mnie to interesowało, to właśnie w taki sposób mnie Bóg pociągnął. W ten sposób ja zacząłem się interesować. No ale wracając do tematu, prowadziłem dalej to życie przestępcze. No i po raz kolejny zostawałem łapany przez policję i dostawałem kolejne wyroki. No i w końcu znowu w 2014 roku znalazłem się w zakładzie karnym w Dębicy. I tam w Dębicy już ja byłem złamany. Ja byłem złamany totalnie i wiedziałem już o Bogu, wiedziałem, że jest Bóg. No i postanowiłem już tego Boga szukać i postanowiłem, w ogóle już mnie bolał grzech, bolał mnie grzech i postanowiłem zrobić tak, żeby zacząć żyć w sposób właściwy. Ja nie wiedziałem do końca, o co chodzi, ale ja wiedziałem już, że życie bez Boga jest życiem skazanym na porażkę. Więc ja nie chciałem być skazany na porażkę. Zaczęła we mnie funkcjonować bojaźń Boża. Ja w jednej chwili postanowiłem w więzieniu zrezygnować z papierosów, z pornografii, w ogóle z grzechu. Zacząłem czytać słowo. To słowo zaczęło do mnie trafiać bardzo mocno. Zacząłem płakać w ogóle nad tym, co pociągnął mnie ojciec. Bo w ogóle ja płakałem jak sobie rozważałem to, co tata stworzył nam, <laughs> prawda? To taki, można powiedzieć, przykład dla kogoś może być śmieszny, ale dla mnie on jest bardzo głęboki. Dla mnie owoc, który widziałem, o takie owoce, które my jemy, czy warzywa, ja jak sobie o tym pomyślałem, to płakałem, że to tata jest taki cudowny, że on to stworzył dla nas, bo tak rzeczywiście jest. I nad taką rzeczą ja się powaliłem po prostu. To tata dla nas stworzył, jaki on jest cudowny. Ja to wtedy przeżywałem bardzo głęboko. No i zacząłem chodzić na takie spotkania. Właśnie przyjeżdżał Robert do tego zakładu wtedy. Ja wtedy zacząłem chodzić na te spotkania. No i on zaczął mówić o Jezusie. Zaczął mówić o Jezusie, o tym prawdziwym Jezusie. No i wiadomo, no ja wtedy byłem na tych spotkaniach no, wystraszony, no bo to były dla mnie nowe rzeczy, tak jak dla każdego chrześcijanina, który będąc w systemie religijnym nagle wchodzi w system w ogóle Boży i spotyka się z Bożymi ludźmi. Ja wtedy byłem troszkę przerażony, no ale ja wiedziałem, że ja już tego chcę, bo ja wiedziałem, że to jest prawda. No i krok po kroku Krok po kroku zacząłem wchodzić w ogóle w Boże rzeczy, zacząłem poznawać, zacząłem czytać Słowo, zapragnąłem wyjść na wolność w ogóle już jako nowy człowiek, narodziłem się oczywiście na nowo, chodziłem na przepustki, ochrzciłem się, w ogóle chciałem wszystkiego. No i bardzo pragnąłem wyjść na wolność i już w ogóle ja powtarzałem, kurczę, ja wyjdę jako w ogóle nowa jakość życia, tak bardzo chciałem tej nowej jakości życia. Wyszedłem na wolność, no i zacząłem, oczywiście wiele rzeczy miałem jeszcze niepoukładanych, na przykład nie wiedziałem, że nie wiedziałem, że błędem jest w ogóle, że błędem jest chodzenie w jednym jarzmie z człowiekiem ze świata, po prostu, że ja nie rozumiałem wtedy, że ze światem, że trzeba zerwać więzi w ogóle ze światem, nie można jakby być tutaj w kompromisie. O czym mówię? No ten kompromis polegał na tym, że poznałem dziewczynę ze świata i mimo, że ona była jakby taką poprawną, no to była dziewczyna, która się dobrze uczyła, była z dobrej rodziny, dobrze tam rokowała na przyszłość i tak dalej. No i ja ją poznałem i myślałem, że to jest okej, ale ona no była człowiekiem bardzo religijnym i niewierzącym, a ja byłem już człowiekiem wierzącym i no i tutaj na początku było wszystko fajnie, ale później zaczął dziać się konflikt, te wszystkie rzeczy. Ja już wtedy zacząłem słuchać wykładów akurat już tutaj Artura i te wykłady do mnie, ta Boża nauka do mnie tak trafiała, że ja po prostu zaczynałem rozumieć, że ja nie mogę tak, że ja nie mogę tak funkcjonować, że <laughs> tutaj już była taka sytuacja, że myśmy mieli się pobrać, to miał być ślub katolicki i osoby, które mnie znają, to mogą się domyślać, co się w mojej głowie działo wtedy. Pomyślcie sobie jeszcze, że ja poszedłem na spotkanie to przedślubne i tam rozmawiałem z księdzem i wtedy już tam niestety musiałem do tego księdza uwolnić to wszystko, co ja czuję i co ja myślę i wtedy zaczął się wielki rozjazd dziać. Oczywiście ja też postanowiłem, że przyjadę tutaj do Warszawy, chociaż na jedno nabożeństwo, bo ja bardzo pragnąłem w ogóle Bożej obecności, pragnąłem Kościoła, wiedziałem, że Kościół jest mi potrzebny. Przyjechałem tutaj do Warszawy, mój związek ten się rozpadł, ślubu żadnego nie było, dzięki Bogu i no i tak zacząłem tutaj funkcjonować w Kościele Mocy. No i teraz o czym właściwie chciałem wam powiedzieć, bo tak, no, ja jestem człowiekiem pasji i ja zawsze chciałem uskuteczniać w życiu pasję. Zawsze chciałem rozwijać to, co włożył we mnie Bóg. Jeszcze kiedyś nie wiedziałem, że to wszystko to są Boże rzeczy, ale dziś już wiem, że to są Boże rzeczy. I tak jak kiedyś I tak jak kiedyś chciałem być człowiekiem, który robi muzykę, w tej muzyce tak, to były takie jakby, to były bardzo zafałszowane intencje serca, no bo ja w tym rapie chciałem, będąc w świecie, przekazywać ludziom prawdę, pomagać ludziom, a tak naprawdę tutaj chodziło tylko o to, aby gwiazdorzyć. Chodziło tak naprawdę o to, aby to mi brawa bito, abym to ja był na szczycie. No i taka prawda jest, że w ogóle w świecie, czy to muzyka, czy te show biznesy, ja dzisiaj wiem, że to praktycznie 100% to jest właśnie, to są takie intencje człowieka. Ale kiedy narodziłem się na nowo, no to ja zrozumiałem, że ja chcę, że właściwie, no, że albo będę służył Bogu, albo będę nieszczęśliwy, prawda? No bo co robić? Ja przeczytałem, że albo inaczej, wiedziałem, że jeśli nie będę służył Bogu, to wiedziałem, że jeśli nie będę służył, to nie będę szczęśliwy, ponieważ każdy człowiek został stworzony i powołany do jakiegoś celu, prawda? To nie jest tak, że jesteśmy stworzeni tutaj na ziemi po to, żeby nam było dobrze. Święty Paweł mówi, dla mnie śmierć jest zyskiem. On nie na darmo mówi, że śmierć jest zyskiem. Śmierć dla niego jest zyskiem dlatego, bo on dobrze wiedział, że gdyby nie to, że on jest potrzebny tutaj na ziemi po to, aby usługiwać, po to, aby usługiwać ludziom i po to, aby wyrywać ludzi z tego babilońskiego świata, gdyby on nie miał tego zrozumienia, to on wolałby odejść, no bo to jest zyskiem. I ja na dzień dzisiejszy również wolałbym umrzeć, gdyby tutaj nie było do zrobienia roboty i gdybyśmy nie byli powołani do tego. Zatem można powiedzieć, że my tutaj na ziemi żyjemy po to, żebyśmy służyli Bogu i to w ogóle jest niepodważalna prawda, no bo wiadomo, jak świat żyje i do czego świat dąży. Świat dąży do tego, aby zaspokoić swoje potrzeby, zaspokoić swoje pragnienia, ale my jesteśmy z Boga i my musimy wiedzieć to, że wiadomo, nam się ma żyć dobrze, bo nam się to należy, bo my odziedziczyliśmy królestwo, ale my tutaj jesteśmy po to i to nam przyniesie prawdziwe szczęście, ja wam to zaświadczam, że mi prawdziwą radość przynosi to, kiedy ja służę Bogu, ponieważ wiem, że do tego jestem powołany ja i powołany jest każdy. I teraz występuje też takie błędne myślenie u ludzi, że człowiek myśli, że tutaj wielu ludzi, to jest też związane z religią, wielu ludzi myśli, że na przykład no, to jest on namaszczony ewangelista, że to on jest ewangelista, a to ja w ogóle, ja to nie jestem taki jak on, mi czegoś brakuje. To w ogóle jest diabelska opresja i błędne myślenie tylko po to, aby człowiek w ogóle nie szukał swojego powołania. Każdy człowiek, każdy dostał od Boga wiele, to są te talenty, to są w ogóle te uwarunkowania, to są pasje i pragnienia i te pasje i pragnienia są w każdym człowieku. Trzeba to odnaleźć i trzeba zacząć to robić, bo wtedy człowiek jest szczęśliwy.
Bo służba, no to służba to nie tylko służba ewangelisty, czy służba proroka, czy służba pastora. To jest wszelka służba, czy również służba są ludzie, ja kiedyś tego nie rozumiałem, są ludzie, którzy na przykład sprzątają i oni się w tym czują dobrze. Są ludzie, którzy pomagają, ja już podam może taki skrajny przykład, noszą kurcze stołki i składają, oni się w tym dobrze czują, bo to są ludzie powołani do pomocy i oni nie otrzymają mniejszej nagrody. Ale sens jest w tym, żeby odnaleźć to, co Bóg w tobie zaszczepił. I dlatego ja dzisiaj wiem, że Bóg we mnie zaszczepił, no ja już jako mały dzieciak chciałem głosić, ja chciałem robić muzykę, chciałem światu prawdy, bo to się zawsze mówiło, że chcę prawdę, już nawet w świecie mówiłem, że chcę prawdę. I tak, tą prawdę dzisiaj, ja wiem, że ja chcę tą prawdę światu przekazywać i Bóg mnie powołał do tego, abym ja przekazywał tą prawdę. Mam również inne pasje, ale to też jest kwestia właśnie poukładania priorytetów, bo wiele jest rzeczy na przykład, które lubiałbym robić, ale ja zdecydowałem się w życiu na to, że ja będę głosił słowo, ponieważ wiem, że jakby największą robotę dla Bożego Królestwa i najważniejszą robotę mogę wykonać głosząc słowo, zasiewając w ludziach to, co we mnie zasiał Bóg, czyli tą prawdę, która mnie wyzwoliła i uwolniła do prawdziwego życia. Dzisiaj wiem, że idę do nieba. Dzisiaj wiem, że ta praca, którą tutaj wykonuję, to jest okres przejściowy. Kiedy to się skończy, pójdę po koronę i powiem każdemu z was, że naprawdę kiedy określicie w swoim życiu wizję swoją, wizję tego, co chcecie robić w Królestwie, kiedy będziecie się o to modlić, na 100% zrozumiecie, co jest waszym powołaniem i kiedy zaczniecie to robić powoli, bo tu w ogóle nie chodzi o to, żeby gdzieś gnać i jakby już coś zacząć robić. Do pewnych rzeczy powoli się dochodzi, później się je powoli zaczyna robić. Mówię wam to dlatego, że ja zawsze byłem takim człowiekiem, który chciał już. Ja w pewnym sensie nadal w sobie w ogóle balansuję te kwestie, bo ja wiele rzeczy chciałbym już, ale ja dzisiaj zrozumiałem, że bardzo istotną jest rzeczą, aby się do większych rzeczy przygotowywać w ogóle w ukryciu, na boku i przygotowywać się w ogóle do rzeczy większych i do rzeczy kolejnych. Dlatego chciałem wam po prostu powiedzieć tyle, że warto się zatrzymać w miejscu, gdzie będziecie chcieli określić to, co chcecie robić. Zacznijcie to sobie określić, zacznijcie to powoli robić i powoli, systematycznie i nie wycofujcie się. I zobaczycie, że Słowo Boże mówi, że Królestwo Boże przychodzi niedostrzegalnie, ono przychodzi niedostrzegalnie. Ja się kiedyś pomodliłem o to, abym ja tą niedostrzegalność przychodzącego Królestwa w moim życiu zauważał. I ja ją zauważam, ponieważ no, O to się modliłem, jestem wrażliwy na to, co przychodzi niedostrzegalnie. Królestwo Boże przychodzi niedostrzegalnie, te przełomy przychodzą niedostrzegalnie i w duchowej rzeczywistości to wszystko się dzieje, ale trzeba tego zapragnąć, trzeba to określić i trzeba iść w tym kierunku. Amen.
Amen. Amen.